Na początku listopada upływa termin składania wniosków o przyznanie nagród prezydenta Puław w dziedzinie sportu. Zgodnie z obowiązującym regulaminem wyróżniani są zawodnicy osiągający wysokie wyniki w swoich dyscyplinach, jak również trenerzy oraz osoby i podmioty, które przyczyniły się do osiągnięcia przez sportowców sukcesu. Typowani do nagrody mogą być zawodnicy, którzy zajmowali czołowe miejsca w swoich kategoriach wiekowych na Mistrzostwach Świata, Europy bądź Polski. Wyróżnieni mogą być zarówno sportowcy z konkurencji indywidualnych, jak i członkowie drużyn. Przyznawane nagrody mają charakter finansowy. Termin składania wniosków o doroczną nagrodę w dziedzinie sportu upływa 2 listopada. Brane pod uwagę będą osiągnięcia od 1 listopada roku poprzedniego. Do połowy listopada można składać wnioski o przyznanie Sybilli sportowej dla zawodników reprezentujących dyscypliny olimpijskie i osiągających w nich ponadprzeciętne rezultaty. Laureaci Sybilli mają prawo do odbierania stypendium przez rok. Nagrody dla wyróżniających się sportowców są wręczane podczas dorocznej gali sportu puławskiego.